Jesteśmy w korytarzu pod muchołapką, który kieruje się dokładnie pod muchołapkę. I nie trzeba było wiertnicy. Wystarczy po prostu zejść.
No. Zwróćcie uwagę, że tak zrobione, żeby woda naturalnie się odprowadzała, nie?
Aha.
Te rury boczne wskazują, że jest przesiadka, nie? W korytarzu.
No.
Tam da radę jeszcze dojść?
Nie, tu się zaczyna już... To jest zasypane i zamulone.
Tak, ale my praktycznie doszliśmy do końca placu.
Tak.
Tam dalej nie ma już.
Tam wygląda na jakieś rozwidlenie. Szumi woda. I to jest miejsce tuż pod muchołapką.
Tak?
Tak na odległość wygląda. Taki kawałek żeśmy przeszli.
No mi się wydaje, że muchopka jest bardziej na prawo, ale...
My szliśmy teraz w poprzek, wiesz? My doszliśmy do tego miejsca, gdzie jest skarpa i tam są wjazdy do tych pomieszczeń, które są pod spodem.
Dobra.
Bo my przeszliśmy obok muchołapki przez całą tą długość.
Aha. Wracamy.
Jestem dziwny jest, bo... A, widocznie dziwne.
Czekaj, rzucimy światło. Poczekajcie. Wszystkie światło naprzód.
Czekajcie.
Może będzie widać. Jaki jest długi korytarz. Ma około 100 metrów żeśmy pod ziemią przeszli.
On jest aż do końca, bo my akurat w